Dzień dobry.
A co to tutaj się dzieje?
Nie wiem, chodzą za nami.
Miłego dnia życzę.
<laughs> Miłego dnia. Szukaliśmy miejsca dla nas. Znaleźliśmy tutaj ten las trójmiejski na Pustkach Cisowskich w Gdyni. Ja im bliżej jestem natury, tym bliżej jestem siebie. I tym lepiej chyba rozumiem, o co mi chodzi.
Twoje oczy gubią mnie, można się na głos śmiać.
Sarsa jest wokalistką oryginalną, nawet bardzo oryginalną.
Nie celuje nam nikt prosto w serce.
To się nagrywa już?
Jesteś już live u siebie na Instagramie.
Drodzy Państwo, dzisiaj wielki dzień. Turbo się jaram. Mój album Runostany właśnie jest tutaj ze mną.
Ze mną tańcz, ze mną tańcz, ze mną tańcz.
Scenę traktuje trochę jak teatr. Fantastycznie potrafiła wypośrodkować to, kim jest na scenie i jak chce, żeby ją odbierali.
Tańcz ze mną, ze mną.
Wydanie nowej płyty jest za każdym razem czymś innym. Ja przychodzę z albumem Runostany jako Sarsa, czyli gdzieś tam mam świadomość oczekiwań, ale też dla mnie to jest taka forma autoterapii, oczyszczenia się z tego wszystkiego, co we mnie zalegało, takiego syfu i różnych tematów, które wymagały od lat przepracowania. Każdy znajduje inną formę terapii. Dla mnie tym narzędziem była i jest zawsze muzyka.
Krętej drodze przyspieszam.
Wokalne umiejętności pokazała 11 lat temu w muzycznym, telewizyjnym show. Nagrała 4 albumy i wylansowała kilka przebojów. Marta Markiewicz znana jest jako Sarsa.
Skąd twój pseudonim artystyczny? Dlaczego Sarsa?
Zanim stałam się Sarsą, to miałam taki projekt autorski, nazywał się Sarsa Parilla.
Przed Państwem Sarsa Parilla!
She's not a me. No, no, no. You cannot get higher than we used to be.
Nie wiem dokładnie, skąd to się wzięło. Wydaje mi się, że dawno temu po prostu zobaczyłam w jakiejś grze oldschoolowej, komputerowej napój Sarsaparilla i nie wiem, czemu to zgooglowałam. Okazało się, że jest to taki słodki wyciąg z kolcorośli i pomyślałam sobie, fajny ten dualizm tego opisu tej rośliny. I ja gdzieś tam zawsze też czułam w sobie ten dualizm i tą, wiesz, niewidzialną wojnę światła z cieniem. A potem grałam koncerty i ludzie jakoś naturalnie skrócili to do Sarsy. I zaczęto tak do mnie mówić, więc ja tak zostawiłam.
Jutro znowu gonić wiec, latać ponad. Ile sił mam, krzyczę to ja.
Te rogi u Marty to były charakterystyczną rzeczą.
Zawsze kojarzyliśmy ją z tymi rogami, ale to widziałem, że tak z czasem te rogi malały. One były kiedyś takie duże, później były coraz mniejsze, mniejsze, a teraz już są włosy proste i to znikły te rogi. Ale właśnie nie wiem dlaczego.
Wizerunek się zmienił. No, ja się niczym nie różnię od całej reszty świata. I tak jak wszyscy, co 7 lat wymieniają mi się wszystkie komórki w ciele. Jezu, podobno tak czytałam przynajmniej. No i też się zmieniam po prostu nieustannie, więc
No ale co, straciłaś rogi, tak?
kłamstwem by było codziennie wracać w tej samej formie. Ten, kto odchodzi, już nigdy nie wraca jako ta sama osoba, więc ja odeszłam na jakieś około 2 lata i ciężko by było mi wrócić jako ta sama. To by było kłamstwem.
Marta nie jest aż tak odklejona. Marta jest mocno stopami po ziemi chadza i jest bardzo ludzka, bardzo kobieca, bardzo miła, ciepła, ale jak wchodzi na scenę, no wychodzi z niej taki pierwiastek naprawdę prawdziwego artysty.
32 Hz to jest idealna częstotliwość na cebulki włosów. I co robię zawsze? Dbam o mój zespół. I dobieram odpowiednio kamertony, by nie tylko je relaksować, ale i odżywiać ich włosy i cebulki. Guzik?